Siema, siema, wracamy na kanał. Rehabilitacja trwa, ale myślę, że pojedziemy na zlot. I to jest z niego relacja.
Ja się zgodziłam.
Zapraszam. Tak, ona się, się zgodziła. Widzicie? Także oglądajcie. Tego jeszcze nie było ze względu na kontuzję, nie motocyklem, a wesołym autobusem. Mercedes tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok.
Czwarty rok. Kamper.
Kamperiada normalnie będzie, słuchajcie. Zajebiście się zapowiada, także stay tuned.
Dla ciebie mam, ciebie mam największą przygodę, jaką zesłał mi Pan.
Siema, siema, jesteśmy na zlocie, rozpoczynamy pierwszy dzień, piątek. Jeszcze całe dwa dni przed nami.
Albo kończymy.
Zapowiada się wesoło.
Albo kończymy.
Albo kończymy. Jest okej. Naprawdę fajnie jest wrócić do, do ludzi.
Super. Ludzi.
Polecamy wszystkim zloty. Gdzie? Pokażę wam.
Szczególnie z Watahą.
Czy ktoś zrobił? Jak się bawisz?
Dobrze.
To dobrze, będziesz na moim kanale. Powiedz, jak się bawisz.
Jakim kurwa kanale?
Bez przekleństw. Na moim kanale, na YouTubie.
Im więcej przekleństw, tym więcej musisz wycinać?
Nie.
Bo tam kurwa coś
Jak się bawisz? Jak się bawi, jak się bawi? Bo uciekają. Haha, nie ma lipy. Dobrze. Drugi dzień. Tak wszyscy wyglądają drugiego dnia.
Ej!
<laughs>
Kubuś, wódka, a to jest przepitka.
Dobrze, jestem świadkiem. No to dajesz, no. No, po, poka jak to się robi.
No piwo mnie głowa i nie wal mi tutaj, chuj.
Papierosy to śmierć.
Chcieliśmy powiedzieć, że zlot się zakończył
Było tak, nie możemy się rozstać.
i nie możemy się rozstać.
Właśnie, bo wszyscy, nie ma już nikogo, tylko my.
Mamy jeszcze dylemat. <laughs> Jeden, nie?
Mamy dylemat, czy pić, czy nie
Myślimy, co zrobić z tym faktem.
Czy jechać?
pić.
Tak. Do zobaczenia na następnym.
Dolejemy gościowi do kawy. <laughs> Gdzie chodził tak.
Tak.